Wzruszona Magda. <laughs> Zabawna Magda. Cześć, witamy się z wami z nowego miejsca. Jesteśmy już w Polsce. Po wysokich temperaturach, które były czy to w Brazylii, czy w Kolumbii, przywitała nas tutaj jesień, więc musieliśmy trochę odzież zmienić.
Przygotowaliśmy takie krótkie podsumowanie tych naszych ostatnich 6 miesięcy w podróży. Jest ono subiektywne, zwracamy w nim uwagę na kilka rzeczy, które dla nas okazały się bardzo istotne. Mam nadzieję, że okaże się ono przydatne dla wielu osób, nie tylko dla tych, którzy planują dokładnie taką podróż jak my, ale dla tych wszystkich, którzy myślą o dłuższej podróży.
Więc tak. Nie zaczyna się zdania od więc. Bez czego?
Bez więc.
Tak się. Przez 6 miesięcy odwiedziliśmy Urugwaj, Argentynę, Chile, Peru, Ekwador, Kolumbię i na koniec Brazylię. Podsumowanie podzieliliśmy na kilka kategorii, m.in. ludzie, bezpieczeństwo czy koszty, ale zacznijmy od top 3 miejsc, które nam się podobały. Widzieliśmy naprawdę bardzo, bardzo dużo.
To już nie.
Bardzo, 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 bardzo dużo. Widzieliśmy naprawdę wiele ciekawych miejsc, natomiast zdecydowaliśmy się wybrać po 3, które zrobiły na nas największe wrażenie. Rozpocznie Magdalena.
Moje 3 top miejsca to Mancora w Peru, Machu Picchu i Salento. Mancora za ten niesamowity klimat nad oceanem i totalny luz. Pojechaliśmy nad ocean, surfowaliśmy i czuliśmy się, jakbyśmy byli na wakacjach od wakacji. Machu Picchu za niesamowity klimat i historię tego miejsca oraz za to, jaki wkład trzeba włożyć w przygotowanie sobie samemu tej wyprawy. No i oczywiście ten moment wieńczący i taki wynagradzający cały ten wysiłek, kiedy już dochodzi się do ruin.
Last but not least.
I trzecie Salento za wspaniałe widoki w Cocora Valley, za urokliwe, ciche, małe miasteczko i tour po plantacji kawy.
Jeżeli chodzi o moje takie 3 miejsca, które zrobiły największe wrażenie, to na pewno Quilotoa. Za to, że przez 3 dni chodzenia po górach były cały czas niesamowite widoki i naprawdę zrobiło to na nas duże wrażenie. I bardziej takie południowe klimaty, czyli Patagonia. Jakbym miał wybrać takie 2 miejsca z Patagonii, to po pierwsze Torres del Paine, jeden z najładniejszych, najpiękniejszych parków narodowych na świecie i to się potwierdziło, ponieważ trekking, który zrobiliśmy w tym parku narodowym, po prostu przerósł nasze oczekiwania. I kolejne miejsce, czyli jedno z najpiękniejszych, które widziałem w życiu, lodowiec Perito Moreno. To było po prostu coś niesamowitego i żadne zdjęcia, żadne filmy nie oddadzą tego, co się widzi na własne oczy.
Ogromne wrażenie. Podsumowując nasze podsumowanie...
O.
Co?
Incepcja. Podsumowując nasze podsumowanie.
Powiedziałam.
No.
Druga kategoria to ludzie. Byliśmy wręcz zaskoczeni tym, jak miłe, otwarte, sympatyczne osoby spotkaliśmy tam. Ludzie bezinteresownie oferowali nam swoją pomoc w sklepach, na dworcach autobusowych, kiedy kupowaliśmy bilety, czy kiedy pytaliśmy o drogę.
Jest to dla nas kategoria najważniejsza, ponieważ wiele miejsc, które odwiedziliśmy, zrobiły na nas wrażenie właśnie poprzez osoby, które spotykaliśmy i do tej pory utrzymujemy kontakt z wieloma osobami, które spotkaliśmy w czasie tej podróży. A właśnie z ludźmi wiąże się kolejna kategoria, czyli bezpieczeństwo, ponieważ w internecie, w mediach krąży bardzo wiele złych, nieprzychylnych opinii na temat Ameryki Południowej, na temat miast, na temat właśnie osób, które się tam spotyka. My mieliśmy to szczęście, że podczas naszej podróży, poza tą jedną sytuacją, kiedy ukradli mój paszport, który udało się odnaleźć właśnie dzięki bardzo, bardzo miłej osobie, która go znalazła i postanowiła po prostu napisać to na Facebooku, my nie mieliśmy żadnych złych sytuacji. Natomiast też trzeba pamiętać o tym, że tak jak w każdym innym miejscu na świecie jest możliwość, że coś niefajnego może nas spotkać w podróży i jak my na przykład zachwycaliśmy się takim miastem jak Cali, to spotkaliśmy Niemców, którzy powiedzieli, że po prostu podeszli do nich z nożem w Cali i okradli ich. Nam się podobała Brazylia, a spotkaliśmy za to Polaków w tej podróży, którzy powiedzieli, że zostali w Brazylii na plaży okradzeni, też przy użyciu noża, tak więc wiele zależy od szczęścia, od miejsca, od czasu i to są rzeczy, których po prostu w podróży nie jesteśmy w stanie przeskoczyć.
My do kwestii bezpieczeństwa staramy się podchodzić z głową. Zawsze robimy sobie taki krótki research, gdzie w danym mieście turyści nie powinni się pojawiać. Nie chodzimy też po nocy.
Tak, ale też nie popadamy w taką panikę, nie przesiadywaliśmy w hostelach tylko dlatego, bo się baliśmy wyjść na miasto. Nie było takich sytuacji, natomiast jeżeli się podchodzi do tego ze zdrowym rozsądkiem, to jesteśmy w stanie chociaż trochę ograniczyć takie zdarzenia, które mogą nas spotkać podczas podróży, ale oczywiście nie wszystko jesteśmy w stanie przewidzieć.
Kolejny ważny temat – jedzenie.
Może nie najważniejszy, ale zdecydowanie nasz ulubiony.
Często słyszymy pytanie o tą regionalną właśnie kuchnię, o to, co takiego jedliśmy, co zapadło nam mocno w pamięci. I prawda wygląda tak, że na co dzień w takiej długiej podróży nasze jedzenie było bardzo, bardzo europejskie. Jedliśmy prawie dokładnie to samo, co jedlibyśmy będąc w Polsce.
Tam się bardzo stawia na kurczaka, to jest w ogóle podstawa. Bardzo jest wiele barów czy jakichś restauracji, gdzie serwują po prostu kurczaka. Ryż, makarony, czyli bardzo zbliżone to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni w Europie.
Jeżeli chcecie spróbować regionalnych smaków, bardziej trzeba nastawić się na wydatki. Taką kuchnię serwują droższe restauracje.
My pilnowaliśmy naszego budżetu i najczęściej wybieraliśmy po prostu jakieś miejskie stołówki, takie miejsca, w których szybko, smacznie i niedrogo można zjeść, czyli oferujące właśnie to menu del dia, które w większości <laughs> opiera się na tych składnikach, które wymienił Mateusz.
Zawsze mogliśmy liczyć na aplikację TripAdvisor. Sprawdzaliśmy restauracje, sprawdzaliśmy oceny. Jeżeli było dużo ocen i były to całkiem dobre oceny, to wtedy się zdecydowaliśmy tam właśnie zjeść i chyba korzystając z tej aplikacji nigdy się nie zawiedliśmy.
Najsmaczniej i o dziwo najtaniej, możemy połączyć <laughs> te dwie kategorie, jedliśmy w Peru i w Kolumbii. I tam właśnie za kwoty 9-12 zł mogliśmy zjeść bardzo dobre, świeże i często regionalne jedzenie. W Peru jedliśmy świetne wegańskie falafele, a w Kolumbii mogliśmy spróbować świeżych ryb z Morza Karaibskiego.
A to menu del dia zawsze składało się z zupy, drugiego dania i czegoś do picia. Czy to było mate, czy jakiś sok, ale zawsze naprawdę tak.
Najlepszy deal.
Kolejna kategoria pod takim roboczym tytułem nowoczesność, bo tutaj chcielibyśmy poruszyć takie kwestie jak internet, który był różny, ponieważ w wielu miejscach był po prostu tragiczny. Wręcz nie dało się używać tego internetu i byliśmy odcięci od internetu przez...
Mieliśmy tak, kilkudniowe detoksy.
Tak, a z drugiej strony w wielu miejscach ten internet naprawdę był szybki, wszystko sprawnie działało. Przykładem, gdzie gorzej działał internet, było Palomino w Kolumbii na północy, ale wcześniej słyszeliśmy, że jest to region, gdzie gorzej jest właśnie z kwestią połączenia z internetem. Natomiast było wiele miejsc, gdzie ten internet naprawdę świetnie działał, nie było żadnego problemu i to często były nawet takie tańsze hostele, ale po prostu postawili na ten internet. I druga kwestia to płatność kartą, ponieważ w takich krajach jak Argentyna, Urugwaj czy czasem też Chile były problemy z płatnością kartą, albo w ogóle nie były akceptowane karty, albo mieliśmy też takie sytuacje, że na przykład pytamy się, możemy zapłacić kartą, pani nam odpowiada, że tak, my coś zamawiamy, jemy obiad, po czym chcemy płacić kartą, a pani mówi Mastercard nie, tylko Visa. I wtedy musieliśmy lecieć gdzieś do bankomatu, wypłacać pieniądze i wracać.
Tak, i to też wiąże się z kolejną kwestią właśnie opłaty za wypłaty.
Dokładnie, opłaty za wypłaty. I jest to taka kwestia, że w takich krajach jak przede wszystkim Chile i Argentyna musieliśmy płacić, nawet zdarzało się, że po 30 zł za wypłaty, co było bardzo drogo. W Urugwaju było 10 zł, płaciliśmy 10-11 zł, wychodziła opłata za to, że chcieliśmy pobrać pieniądze z bankomatu, natomiast później Peru, EKWADOR, Kolumbia i Brazylia raczej nie było z tym problemu. Musieliśmy tylko znaleźć odpowiednie bankomaty, ponieważ wiele bankomatów pobierało wysokie opłaty, a wielu bankomatów po prostu nie było żadnego problemu. Ale te wszystkie informacje są w internecie i są napisane po prostu nazwy banków czy bankomatów, z których można bezprowizyjnie wybierać środki.
My w całej podróży korzystaliśmy z dwóch kart Revoluta i świetnie one nam się sprawdzały, zwłaszcza właśnie w tych miejscach, gdzie mogliśmy uniknąć opłaty za wypłatę z bankomatu. Revolut nie nalicza swojej opłaty, tak zawsze była to opłata lokalnego albo banku, albo bankomatu.
Tak. Jeżeli była. Chcielibyśmy wspomnieć o języku angielskim, ponieważ nasz hiszpański pozwala nam na komunikację, jeżeli jest jakaś prosta sprawa do załatwienia, natomiast jest to basic, a język angielski w wielu krajach był tam problemem. Zwróciliśmy uwagę na przykład, że lepiej po angielsku mówią w Ekwadorze, ale jak się dowiedzieliśmy kiedyś od pana taksówkarza czy pana Ubera, zostało tam wprowadzone prawo, gdzie wszyscy się uczą w szkole angielskiego, natomiast było wiele miejsc, gdzie nie było możliwości w ogóle porozumieć się po angielsku i też co większy problem, często to były duże miasta i chcieliśmy to załatwić na przykład jakąś sprawę z jakąś młodą osobą, a nie było możliwości. Ciężko nam określić, czy nie znały tego języka, czy się wstydziły mówić, natomiast wielokrotnie na szczęście pobrany język hiszpański na Google Translate pozwalał nam porozumieć się właśnie z osobami, które jednak po angielsku nie za bardzo chciały rozmawiać.
Ale też przez te 6 miesięcy nie mieliśmy chyba ani razu takiej sytuacji, kiedy bariera językowa stanowiłaby dla nas jakąś przeszkodę. Zawsze można było się dogadać. Naprawdę nie mieliśmy problemu nawet z tym naszym podstawowym hiszpańskim.
Nawet jak braliśmy lekcje surfingu czy salsy, to było połączenie hiszpańskiego z angielskim. Nawet jak pytaliśmy kogoś na ulicy o drogę, chcieliśmy coś kupić, jakąś sprawę załatwić, to jednak łączenie tego hiszpańskiego z angielskim zazwyczaj było wystarczające. A co ważne jeszcze, te osoby były chętne, żeby się dogadać. Nie przypominam sobie takich sytuacji, żeby ktoś powiedział nie i koniec, a raczej były to właśnie takie sytuacje, że jakoś na migi, łącząc te języki, udawało się załatwić sprawę.
Tak. Podsumowując, jeżeli zastanawiacie się, czy jadąc do Ameryki Południowej musicie znać dobrze język hiszpański, nie, nie musicie, dogadacie się.
I będziecie mieli przy tym mega dużo zabawy. Kolejna kategoria, w sumie nie wiemy do końca która, ale nazwaliśmy ją gdzie najtaniej, gdzie najdrożej. Otóż najdroższy nocleg mieliśmy na Atakamie w Chile. Trochę go załatwialiśmy też na ostatnią chwilę. To było z Airbnb i to była najtańsza i tak opcja, ale wtedy za noc płaciliśmy 130 zł.
I to nie był ekskluzywny nocleg.
Tak, to był pokój z łazienką i to wszystko, ale w zupełności nam wystarczający. A najtańszy nocleg to było w Kolumbii, w Leticji, tylko że standard tego hostelu pozostawiał trochę do życzenia.
Jeżeli chodzi o koszty życia, najtaniej żyło nam się w Peru i w Kolumbii.
Tak, tam to są zdecydowanie najtańsze kraje i jednak Jest duża różnica pomiędzy tymi dwoma krajami, a na przykład krajami takimi jak Chile czy Urugwaj, które były najdroższymi krajami. Już takie ceny, które wpadają w takie trochę niemieckie ceny, jakby porównując ceny polskie do właśnie naszych zachodnich sąsiadów. Tam musieliśmy bardziej oszczędzać, natomiast właśnie w Peru czy w Kolumbii mogliśmy sobie pozwolić na normalny taki obiad, czasem i w restauracji, ponieważ było to po prostu dość, dość tanie. Przez te prawie pół roku spaliśmy w 28 miejscach, gdzie musieliśmy zapłacić za nocleg i to było 98 nocy. Łącznie na wszystkie noclegi wydaliśmy 6562 zł, czyli średnio za noc płaciliśmy na dwie osoby, już liczę, 67 zł. Natomiast 55 dni spaliśmy na workaway, co oczywiście w zamian za naszą pomoc, za naszą pracę mieliśmy nocleg za darmo. 15 nocy spaliśmy w samolotach, w autobusach, na dworcach, na lotniskach, tak więc po prostu bardzo często decydowaliśmy się wybrać transport w nocy.
Lotniskach.
To pozwalało nam zaoszczędzić na noclegu, a też te dworce, te lotniska były w całkiem dobrym stanie, a w autobusach czy w samolotach oczywiście bardzo dobrze się śpi. I łącznie jakby dzieląc te 171 dni na te 6562 zł, to wychodzi nam, że płaciliśmy na dwie osoby 38 zł średnio za noc, czyli po 19 zł, co myślę, że jest całkiem, całkiem dobrym wynikiem.
Dobrym wynikiem. Bukując nasze noclegi, korzystaliśmy głównie z Airbnb, Bookingu i raz skorzystaliśmy z hotels.com.
I jeżeli chodzi o kolejną kategorię, czyli transport. Jak mogliśmy, decydowaliśmy się na autobusy, jednak biorąc pod uwagę to, jakie często trasy trzeba pokonać w Ameryce Południowej, też lataliśmy samolotem. Łącznie na transport w tym czasie wydaliśmy 11 tysięcy złotych, licząc już wszystko. I tutaj trzeba wspomnieć, że Ameryka Południowa nie jest tak tanim kontynentem do latania, jak mamy w Europie, gdzie mamy Wizz Aira, Ryanaira, gdzie za, nie wiem, 70 zł można się dostać naprawdę w wiele miejsc. Tutaj te koszty były dość spore. Za bilety z Polski do Buenos Aires i z powrotem z Rio do Warszawy zapłaciliśmy niecałe 2000 zł, co nam bardzo odpowiadało tutaj, zwłaszcza ceny z Rio są bardzo dobre, ponieważ za lot z Rio, Londyn zapłaciliśmy 650 zł. Na miejscu najdroższy lot, który był, czy w ogóle najdroższy transport, który musieliśmy opłacić, to był lot z Manaus do Rio i wtedy wyszło to 460 zł.
Tak, loty po Brazylii ogólnie są bardzo drogimi lotami.
A najlepszym i najtańszym środkiem transportu dla nas było płynięcie Amazonką, gdzie przez 3 dni Przedostaliśmy się z Tabatingi do Manaus. Do tego mieliśmy wyżywienie i na hamaku.
I nocleg. Świetnym rozwiązaniem, środkiem transportu są autobusy. I właśnie kiedy tylko była taka możliwość i kiedy trasa nie wychodziła zbyt długo, decydowaliśmy się na właśnie nocny przejazd autobusem. Wychodziło to bardzo dobrze cenowo. Po drugie, autobusy są bardzo wygodne w Ameryce Południowej. I nawet jeżeli myślimy tutaj u nas o Flixbusie czy wcześniejszym polskim busie, autobusy tam są jeszcze wygodniejsze i jeszcze bardziej komfortowe. Ma się dużo miejsca na nogi, można rozłożyć sobie siedzenia. Bardzo często również jest wliczone jakieś tam małe wyżywienie. I zdecydowanie ta opcja była jedną z naszych ulubionych. Jeżeli właśnie była tylko taka możliwość, to w pierwszej kolejności bukowaliśmy autobus.
Tak, i tutaj się wyróżniają takie kraje jak Argentyna czy Peru, gdzie te autobusy naprawdę jakościowo są super. I
Przymykając oko <laughs> na naszą 30-godzinną podróż.
Peru 13 godzin opóźnienia.
To nie była wina przewoźnika, po prostu nie to miejsce, nie ten moment. Ale wspomina się to bardzo dobrze.
Teraz, po czasie.
Teraz mamy anegdotę do opowiadania. <laughs> Istotnym elementem naszej podróży było workaway. Decydując się na tą podróż, od razu wiedzieliśmy, że część czasu i to tyle, ile tylko będzie możliwe, chcemy spędzić na workaway. Było to nasze pierwsze doświadczenie, pierwsza styczność z tym programem i nie zawiedliśmy się i możemy Wam naprawdę szczerze polecić korzystanie z workaway.
Tak, my filmik na temat workaway, gdzie więcej opowiadamy, zrobiliśmy jakiś czas temu. Pojawi się tutaj odnośnik do odcinka, więc polecam wam go zobaczyć. Tam bardziej zagłębiamy się w temat, więcej szczegółów podajemy. I no, workaway to jednak było mega, mega doświadczenie i bardzo nam się podobało właśnie na workaway, czy to w Patagonii, czy to w Ekwadorze, czy w Urugwaju. Tak naprawdę wszystko poszło super. Nie spodziewaliśmy się dużo, natomiast na miejscu wielokrotnie okazywało się, że to było super doświadczenie.
Workaway znacznie obniżyło koszt naszej podróży, też wielokrotnie dawało nam taki komfort i możliwość chwilowego odpoczęcia, po prostu odbycia w podróży. Pół roku to z jednej strony dużo, a z drugiej strony, jak się okazuje, wcale nie. Ten czas leciał nam bardzo szybko. Na tyle, na ile mogliśmy, część podróży mieliśmy zaplanowaną już tutaj będąc w Polsce. Na miejscu jednak wielokrotnie zmienialiśmy nasze plany. Okazywało się, że tam, gdzie chcieliśmy jechać, już wcale nie chcemy jechać, albo na odwrót, bo poznawaliśmy ludzi, którzy opowiadali nam właśnie o niesamowitych miejscach i decydowaliśmy się w ostatniej chwili, okej, my też tam chcemy jechać. Na pewno w takiej podróży trzeba być bardzo otwartym, elastycznym, pozytywnie nastawionym i wtedy dużo fajnych i dobrych rzeczy może się zdarzyć. I takie życie w podróży, mimo że może wydawać się trochę męczące, ale jest niesamowite i uzależnia. My możemy Wam już teraz zdradzić, że to nie koniec i planujemy naszą kolejną podróż. Ale gdzie?
To zobaczymy.
Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, kliknąć dzwoneczka, łapki w górę.
I zapraszamy na Instagrama.
Do zobaczenia.